Dziś przygotujemy pyszną sałatkę na imprezę. Sprawdzony hit, który szybko znika ze stołu. Składniki znajdziesz w opisie, a jeśli lubisz szybkie przepisy, subskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia. Zaczynamy. Do dużej miski wrzucamy kukurydzę odsączoną z zalewy. Szynkę kroimy w drobną kostkę i dodajemy do kukurydzy. Następnie ugotowane na twardo jajka również kroimy w kostkę i przekładamy do miski. Obrane awokado kroimy w niewielką kostkę i łączymy z pozostałymi składnikami. Szczypiorek drobno siekamy i dodajemy do sałatki. Na końcu dodajemy majonez, całość doprawiamy solą oraz czarnym pieprzem według własnego smaku, a następnie dokładnie mieszamy. Gotową sałatkę wstawiamy do lodówki na 30 minut, aby wszystkie smaki się przegryzły. Smacznego!